Historia naszej katedry sięga początków chrześcijaństwa w Polsce, bo wzmianka o pierwszym kościele, o pierwszej świątyni już jest według tradycji przypisana czasom Bolesława Chrobrego. Od samego początku katedra była dedykowana wezwaniem podwyższenia Krzyża Świętego. Już w jedenastym wieku biskup wrocławski Klemens podarował tutejszemu kościołowi relikwie Krzyża Świętego, które otrzymał od świętego Emeryka, króla Węgier. Te relikwie przechowywane są w tym prezentowanym relikwiarzu. W części awersu za szkłem jest prezentowana część drewna Krzyża Świętego. Natomiast po przeciwnej stronie mamy pasyjkę odlaną postać ukrzyżowanego Chrystusa. Ta rzeźba jest najstarszą również częścią tego relikwiarza, bo jak widać, relikwiarz jest z czasów baroku, manieryzmu i baroku. Składa się jakby z tych zasadniczych części podstawy, nodusa i części tej centralnej, w której są relikwie. Ale najwcześniejszym elementem z tego relikwiarza był właśnie ten krzyż z pasyjką i relikwie. W tysiąc sześćset trzydziestym pierwszym roku dzięki trzej fundatorom, którzy umieścili swoje monogramy i herby w podstawie, relikwiarz przyjął taką formę i taki kształt, który pozostał do, nas, do naszych czasów. Ta sześciolistna podstawa z ornamentyką kwiatów i liści oraz nodusu, który jest wykonany z kryształowego szkła, i glorii, która obejmuje tą zasadniczą część ukrzyżowanego Pana Jezusa, datowaną na koniec czternastego wieku, czyli prawdopodobnie są to lata tysiąc trzysta osiemdziesiąty. Część Przeciwna jest dodatkowo wzbogacona szlachetnymi kamieniami część relikwiarzowa cząstki drzewa Krzyża Świętego. Na stopie mamy trzech fundatorów. Wśród nich jest Georgius Skopek. Na froncie tu widzimy w podstawie. Tyle jest to ciekawe, że w katedrze jest również piękne epitafium przez niego fundowane, na którym sam fundator się umieścił. Jest on w pozycji klęczącej, adorującej ukrzyżowanego Chrystusa w epitafium, które mieści się w katedrze na ścianie północnej. Z relikwiarzem, który znajduje się w katedrze, ściśle związany jest herb miasta Opola, na którym widnieje pół krzyża i pół orła. Tak się składa, że jego najstarsze oblicze znajduje się na gotyckiej chrzcielnicy, która do właściwie niedawna jeszcze, lat sześćdziesiątych ubiegłego stulecia, była zakopana obok katedry i podczas prac remontowych zostały odnalezione dwie części chrzcielnicy, czara i podstawa. Została część zrekonstruowana środkowa i dzisiaj w katedrze, w kaplicy, w nawie bocznej, obok ołtarza Trójcy Świętej stoi chrzcielnica, na której znajduje się herb miasta Opola, pół krzyża i pół orła piastowskiego i obok polu podobnym herb piastowski w koronie.